Hej yo, ziomeczki, z tej strony M W S, naszym wideo studio. A tak naprawdę nazywam się Krzysiek i będę dzisiaj robił yy, recenzję. Ale tak, zaczynając, to jest piękny sobotni... Po, jest piękne sobotnie po, po, południe. Słońce świeci, ptaszki śpiewają, facet za oknem kosi kosiarką. <laughs> Aż chciałem nakręcić film na YouTube. dwadzieścia pięć stopni u mnie. Ile u was? Jak wam minął pierwszy tydzień szkoły? Mi dobrze. Plusy, jeden minusik, ale tak to nie było e, jedyne, co mnie bardzo cieszy. I dzisiaj będę recenzjonował książkę Zwiadowcy Ruiny Gorlanu. Książkę napisał John Flanagan w roku... Zaraz zobaczę. Eee, dwa tysiące czwartym. Książka jest z roku dwa tysiące czwartego. Opowiada o historii pewnego chłopaka Willa, który jest sierotą. Yy, I mieszka w takim sierocińcu takiego barona. Tutaj bardzo mi się ta książka podoba, gdyż nie lubię, jak książka ma wiele udziwnień, ale ma taki fajny znaczek tych zwiadowców, taki dęb. Fajny napis rozdział dziewiąty na tym dębie. Yy, te takie łuczki i kołczany pokazują, kiedy jakby się kończy dany rozdział. I to jest według mnie bardzo fajne. Okładka też zwykła, normalna okładka. Proszę. I dlatego, no i historia to jest o młodym Willu, który mieszka w sierocińcu i tam jest coś takiego jak dzień wyboru, czyli dzień, w którym wybierają, gdzie chcą się uczyć. I Will wybiera nauczenie w szkole rycerskiej, jednak jest zbyt drobny i postury zupełnie jak ja. Nie mam mięśni. No ale poważnie to mam takie, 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 takie bro. Mamo, mam mięśnie! Yy, nie miał mięśni i w ogóle. I wtedy jest taki Halt, zwiadowca. Zwiadowcy byli tacymi mrocznymi ludźmi, którzy bardzo dobrze potrafili się maskować. Przez co ludzie myśleli, że zostali, że są niewidzialni. Dobra. No i oni, no i zaproponował, przekazał kartkę baronowi, ale że nie będę, dobra. Jak, jak się Will dostał na nauki do Halta, to wam potem, to nie będę mówił, żebyście mogli sobie przeczytać. Książka jest bardzo, bardzo, bardzo fajna. Jak się przeczyta tą książkę, to chce się też czytać inne. Innych recenzji też będę robił. Mam do dziewiątki książki. Dziewiątkę właśnie, ósemkę, dziewiątkę właśnie czytam. I są bardzo w ogóle, ta seria jest bardzo wciągająca. Jeszcze jest jedna seria Johna Flanagana, y, Drużyna. Są cztery części. Takie grubsze książeczki. I pozdrawiam was bardzo serdecznie. W ogóle y, tych, no i tam kończy się to dziwnym sceną, zaraz wam przeczytam.
Sparaliżowany tremą Will stał w drzwiach audiencyjnej barona. Dobra, to wam potem. Yy, te, nie, nie, poczekajcie. To będzie zaraz dziwne, dziwne, bardzo dziwne. O! Bo wszyscy jesteśmy z ciebie dumni, Willu, a ja chyba najbardziej ze wszystkich. Pocałowała go. What the fuck? Piękne zakończenie dla fajnej książki. A jej usta były niewiarygodnie, więc nieopisany sposób delikatne. Nienawidzę wątków miłosnych. O wiele bardziej wolę ostrą akcję. No ale... Ach, to było na mnie. Dobra, w każdym razie to jest na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, ziomeczki. Um, ja poproszę o łapki w górę, subskrypcję, piąteczka.